28 września na rzeszowskim rynku odbyła się 16. edycja festiwalu piosenki harcerskiej Krajka. Wygrała go druga sędziszowska drużyna harcerek Drzewo imienia Barbary Kasechube. Z tej okazji burmistrz Bogusław Kmieć wraz ze swoim zastępcą Piotrem Kapustą zaprosili do ratusza przedstawicielki drużyny, aby osobiście pogratulować im sukcesu. Festiwal Krajka przed wieloma laty zapoczątkowało sędziszowskie środowisko Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej wraz z przyjaciółmi. W tym roku w stolicy Podkarpacia wzięło w nim udział 9 drużyn. Sędziszów Małopolski reprezentowała drużyna harcerek Drzewo imienia Barbary Kasechube.
W Sędziszowie funkcjonuje około 40 harcerek, plus no w tym kilka harcerek z Ropczyc. Zajmujemy się tym w zasadzie, co każda drużyna w Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej, czyli kształcimy się duchowo, hartujemy ciało i staramy się być coraz lepszymi ludźmi.
Podczas tegorocznego festiwalu wszystkie drużyny musiały zaprezentować się w trzech utworach: w piosence harcerskiej, turystycznej i w żeglarskiej.
Mile widziane są jakieś tam rekwizyty, jakieś tam przedmioty, które by urozmaicały występ. Też ciekawa choreografia. No ale najważniejszy jednak jest śpiew, a niektóre drużyny urozmaicają to o instrumenty inne niż gitara, ponieważ gitara jest tak bardzo ściśle związana z harcerstwem.
Sędziszowska drużyna nie miała zbyt wielu okazji do wspólnych przygotowań, ale pomimo tego najbardziej urzekła komisję oceniającą.
Tak naprawdę spotkałyśmy się dwa razy przed festiwalem w klasztorze braci kapucynów i jeszcze przed występem na miejscu w Rzeszowie ćwiczyłyśmy sobie piosenki i tak naprawdę dziewczyny przygotowywały się w domach. Wysłałam im piosenki, jak powinny brzmieć, jak powinny się tego nauczyć, wysłałam im teksty i tak naprawdę nauczyły się tego wszystkie w domach same. Razem dopracowywałyśmy choreografię, rekwizyty i już tak kosmetycznie dopracowywałyśmy te piosenki.
Zwycięstwo było dla nas dużym zaskoczeniem, mówi Emilia Harchut.
Kompletnie się nie spodziewałyśmy, bo jak patrzyłyśmy na inne drużyny, naprawdę konkurencja była mocna. Drużyny miały różne instrumenty typu wiolonczele, kontrabasy, miały skrzypce, miały też bongosy.
Inne drużyny z kolei bardzo mocno dopracowały choreografię. Te układy były takie dosyć, no, bardzo dopracowane, ponieważ no, kiedy się śpiewa, kiedy się tańczy, no to jednak nie jest łatwe do połączenia. Więc w ogóle się nie spodziewałyśmy tej wygranej. Bardziej, no nawet niżej podium. <laughs> I ta wygrana jest dla nas naprawdę takim ogromnym wyróżnieniem, bo drzewo wygrało tak naprawdę. Ja sama nie pamiętam wygranej, natomiast starsze harcerki, które już opuściły naszą drużynę, mówią, że no może gdzieś tam <laughs> kiedyś wygrałyśmy, ale to już tego nie pamiętamy. Więc takie wyróżnienie naprawdę na całe Podkarpacie, nasza wygrana to jest coś wielkiego.
W trakcie spotkania u burmistrza Sędziszowa Małopolskiego harcerki odebrały gratulacje i pamiątkowe podziękowanie za godne reprezentowanie gminy w województwie podkarpackim. Dziewczyny zaśpiewały również fragment utworu, którym podbiły serca jurorów na festiwalu.
Brzmią oceany pieśni pożegnalnej to jeszcze nie raz zobaczymy się, a teraz czas stawiać żagle i z portu wyruszyć na rejs.